Mazury, cud natury. Cześć. Zrobię na wylotek do ula siatkę przeciwko sikorkom, bo w tamtym roku sikorki mi tutaj gniazdo zniszczyło, wylotek był wywalony i pszczoły zmarzły. Teraz tutaj trzeba dociąć. No dobra, muszę to dociąć. No i dobra. Trzeba to teraz jakoś na ul założyć. Ja się czepia wszystkiego. Tutaj wsadzimy. Tak. Jakoś tak jest. Teraz jeszcze tu podegniemy boki. A, to nie taka prosta sprawa. I założyłem siatkę na wylotek. Jest dla pszczółek tam na jedną pszczołę wejście. Sikorki już teraz nie dojdą do tego, nie będą, nie będą pszczółkom zakłócać zimy. O, to mamy zrobione. Jeśli dotrwaliście do teraz, to nie zapomnijcie o subskrypcji. Zaznacz dzwoneczek. Ten dzwoneczek przypomni Ci o następnym filmie. I łapka w górę. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Nara.